Witajcie w horrorze. Horrorze, który staje się potęgą mocy. Wszyscy myślą, że to są tylko żarty, ale ja wiem, że to jest na serio. Dawno, dawno temu, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym, w opuszczonej kopalni... W, w, pip, robili badania genetyczne. Nad tym zaczęło się wszystko. Kolumbia, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Wojna pod Grunwaldem. Fajne rzeczy wtedy się działy, ale nie takie jak fajne jak teraz się stanie, czyli... Widzieliście to właśnie, to takie potwory się chodzą po świecie, więc ponchacz się tak boi, że normalnie boi się z wami rozstać, ale muszę, muszę go zabić normalnie, o tym, tym czymś muszę go zabić, zniszczyć go tym muszę, o, tym muszę go zniszczyć, zabiję go tym, normalnie nie wiem, co się stanie, ale dobra, żegnajcie do następnego odcinka. Uuuu, aaa, co się dzieje, ratunku?